Chcesz wyleczyć swój nałóg na własną rękę? No to posłuchaj. Mam pytanie, nie ćpam 3 lata. Wcześniej waliłem amfetaminę codziennie sporo lat i paliłem zioło. Wyszedłem z tego samemu, ale kilka lat minęło i nadal mam stany depresyjne i lękowe. Czy warto wziąć antydepresant sertralinę? Pozdrawiam. Jeśli potrzebujesz leków, to idź do psychiatry, mordo, a nie, że ty będziesz walić, co masz pod ręką, bo przekombinujesz i rozwalisz sobie łeb. Potrzebujesz także terapii uzależnień, bo wychodząc z tego na własną rękę, bardzo możliwe, że nadal siedzisz w tych destrukcyjnych mechanizmach. To nie jest tylko kwestia chemii w mózgu, bo to jak się zachowujemy, w jaki sposób myślimy, jakimi kategoriami, kim się otaczamy, czy przeżywamy uczucia oraz emocje w sposób naturalny, to w dużym stopniu determinuje, jak ta neurochemia w mózgu działa. Gdyby to było takie proste, to już dawno byśmy mieli tabletki na uzależnienia albo na samobójstwa. Uzależnienie to jest tak skomplikowane zaburzenie psychiczne, że nie wystarczy tylko przestać brać albo pić i wziąć jakąś pigułkę. Oczywiście farmakologia jest potrzebna, ale nie ona odgrywa tutaj pierwsze skrzypce. Pogody ducha.